Nie spodziewałem się tej dynamiki. Już wiemy dokładnie, w którym momencie cyklu jesteśmy, no ale już pojawiają się różnego rodzaju predykcje, które mówią o tym, że Bitcoin może wzrosnąć do pół miliona dolarów. Skąd w ogóle w mojej głowie wzięło się te 150 tysięcy? Po to, żeby potem znów nabrać tego rozpędu na wzrosty. Czyli nie mogą wszyscy zarobić 1000% wzrostu. Cześć, z tej strony Dominik. Witam Was bardzo serdecznie na cotygodniowej, wtorkowej aktualizacji rynku Bitcoina. Jak możecie zobaczyć, bardzo dobrze realizuje się ten scenariusz, o którym już mówiłem jakiś czas temu w tej analizie o wielkim ruchu Bitcoina. No i właśnie w tym wielkim ruchu Bitcoina mówiłem o tych warunkach, które muszą zostać spełnione do tego, żeby cena Bitcoina wzrosła nam do 21 100 dolarów i do tych okolic. Chodziło o ten pomarańczowy poziom, na który długo, długo, długo czekaliśmy, żeby został wybity, ale powiem Wam, że nie spodziewałem się tej dynamiki, bo gdy świeca z interwału D1 zamknęła się dokładnie nad 18 287, no to wystrzeliliśmy dzień później w stronę właśnie 21 tysięcy i na tym poziomie właściwie jesteśmy teraz od 4 dni. Co warto zauważyć, w tym momencie halving Bitcoina jest datowany na 22 marca, czyli mamy jeszcze dość dużo dni, ponad 400 dni do tego, żeby był halving. No jak wiemy, dopiero po tym halvingu możemy spodziewać się największych wzrostów, więc warto by się zastanowić, czy te wzrosty po 20 kilka procent na Bitcoinie i 18 z kawałkiem na Ethereum czasami nie są teraz tak sztucznie napompowane. Być może urośniemy jeszcze kawałek po to, żeby potem zaliczyć korektę. Ja ewentualnie, jeżeli by jakaś korekta się pojawiła, to dopiero wtedy będę szukał dalszej możliwości do tego, żeby Bitcoin gdzieś tam rósł i żebym do tego wzrostu się po prostu załapał. Na jednym z ostatnich nagrań też zamieszczałem taką mapę, co może się wydarzyć w najbliższym czasie i też mówiłem o tym, że tak naprawdę dla przykładu taki kwiecień, jeżeli nałożymy sobie wszystkie cienie, które były z poprzednich tych momentów, gdzie dojeżdżaliśmy do halvingu i potem gdzie była ta faza hossy od halvingu, no to zobaczymy, że mamy dość taką dużą przestrzeń do tego, co może się do tego halvingu wydarzyć, bo równie dobrze możemy w kwietniu na przykład zobaczyć bitcoina za 36 tysięcy dolarów za sztukę, a możemy też w kwietniu zobaczyć tego bitcoina za 15 tysięcy dolarów za sztukę. Także tak naprawdę najważniejsze dla nas jest, no może jako inwestorów takich długoterminowych, też często Phil Konieczny o tym mówi, jedną z najważniejszych rzeczy jest uśrednianie po prostu ceny zakupu, jeżeli chcemy trzymać tego bitcoina długoterminowo. Wszystko zależy od tego, czy pojawi nam się jakiś bardzo, bardzo zły news dotyczący rynku kryptowalut, a tak naprawdę to jest względnie na razie spokój. Nawet bym powiedział, że w ostatnim czasie więcej pojawia się tych pozytywnych newsów, stąd była siła po prostu do tych wzrostów. No i teraz, co jeszcze jest bardzo ważne? Ważne jest to, że według mnie, że gdy osiągniemy te okolice 36-40 tysięcy dolarów za bitcoina i będzie to wiele wcześniej niż halving, to raczej bym się spodziewał wtedy jakiegoś większego odreagowania, no bo prawdopodobnie część inwestorów będzie chciała już zrealizować swoje zyski, bo 100% od, można powiedzieć, od dna, które mieliśmy, czyli osoby, które gdzieś tam akumulowały, według mnie z chęcią wyciągną swój wkład finansowy po to, żeby po prostu albo pracowały już darmowe pieniądze, albo w przypadku korekty, żeby znowu się załadować nieco taniej i po prostu pomnożyć swój kapitał. Jeżeli spojrzymy sobie tutaj na cykle, które oznaczyłem pionowymi, niebieskimi liniami, to zobaczymy stycznie, które są mniej więcej w tym okresie. No i zwróćcie uwagę, że tak jak po pierwszym halvingu do drugiego halvingu mamy 4 stycznia. I teraz tak, jest pierwszy styczeń gdzieś w trakcie hossy, drugi styczeń zaraz po ATH, trzeci styczeń jest gdzieś w okolicach dna i dopiero czwarty styczeń jest gdzieś, można powiedzieć, za połową drogi w stronę halvingu. Zobaczmy, jak to wygląda cykl później, bo cykl później mamy styczeń, który jest w trakcie wzrostów, tak, po halvingu. Kolejny styczeń, który jest tuż po ATH i tutaj myślę, że nie ma przypadków. Następny styczeń jest w okolicach dna, no i kolejny styczeń już jest za połową drogi do halvingu. No i dobrze, zobaczmy, co my mieliśmy dalej. Dalej mieliśmy dość mocne wzrosty, które były być może troszeczkę przedwczesne, dlatego ten Bitcoin zachował się tak, jak się zachował, że ukształtowały nam się te dwa szczyty. No i zobaczmy, że co mamy. Mamy styczeń, który jest gdzieś w trakcie wzrostów po halvingu. Kolejny styczeń znów jest tuż po szczycie, po ATH, które mieliśmy w tym cyklu. Kolejny styczeń mamy aktualnie, czyli już wiemy dokładnie, w którym momencie cyklu jesteśmy i na którym etapie, można powiedzieć, nawet takiego sentymentu miesięcznego. No i zwykle po tym styczniu raczej pojawiały nam się wzrosty. Zobaczcie, że tak mieliśmy, załóżmy już od lutego, już taki sentyment był prowzrostowy w tym cyklu w 15 roku. No i tak samo było w 2019 roku, że już od lutego mieliśmy raczej kilka miesięcy na zielono. No i też pokazywałem Wam jakiś czas temu taką tabelę, którą przygotowałem. Tutaj na ten moment absolutnie nic się nie zmienia. Mamy dokładnie tyle samo miesięcy odliczonych do halvingu w każdym cyklu. Z tym, że te wszystkie miesiące, które sobie tutaj uzbierałem, no wiadomo, że będą się troszeczkę różnić, więc poza tym, że mamy sentyment miesięczny, to też zobaczmy, ile tych miesięcy wstecz było, można powiedzieć, na zielono, czyli te, które się zamknęły z zyskiem w stosunku do otwarcia z początku miesiąca i te, które zamknęły się na minusie w stosunku do otwarcia z danego miesiąca. No i zobaczcie, że jeżeli jesteśmy gdzieś tutaj na styczniu, no to odpowiednikiem tego będzie gdzieś tutaj okolice marca, maja czy września z poprzednich cykli. No i warto też zwrócić uwagę, że wcześniej mieliśmy przewagę koloru czerwonego. No i optymizm mój, który tutaj gdzieś patrzę na te miesiące i na to, jak one się zachowywały w stosunku do swojego otwarcia, no to przed nami jest tylko lepiej, dlatego że Jeżeli wyciągnę sobie taką średnią, jeżeli chodzi o te miesiące, no to przewagę mam po prostu koloru zielonego, więc już według mnie gdzieś tam z miesiąca na miesiąc może być tylko lepiej, co nie oznacza, że już nie będzie miesięcy spadkowych, bo one zawsze gdzieś tam w trakcie drogi do tej hossy były, ale nigdy nie jesteśmy w stanie przewidzieć dokładnie tego, co może się wydarzyć, no bo wiadomo, że tutaj sytuacja gospodarcza odgrywa coraz większą rolę, no i różne newsy związane z rynkiem kryptowalut także. Dodruk pieniądza jak na razie jakoś szczególnie się nie zatrzymał na przestrzeni lat czy miesięcy, co skutkuje tym, że dolar się po prostu będzie gdzieś tam osłabiał, a jeżeli tak będzie, no to w naturalny sposób według mnie ten bitcoin po prostu w perspektywie czasu będzie rósł. Jeżeli chodzi o moje obliczenia, jeśli chodzi o ten dzień halvingu i okolice tego dnia, no to nic się nie zmienia. Na ten moment cały czas obstawiam gdzieś tutaj okolice 35, 38, 39, 40 tysięcy za bitcoina w okolicach dnia halvingu. No i też uczulam na to, że zwykle, gdy osiągnęliśmy ten poziom, który wychodzi mi tutaj wcześniej z tych mierzeń, no to gdzieś były korekty. Jeżeli ten poziom został bardzo mocno wybity, no to spodziewaliśmy się korekty. No i w trakcie halvingu, który był tutaj w 2016 roku, mieliśmy spadek około 40% w trakcie gdzieś tam, gdzie ten halving nam się pojawił na Bitcoinie, który mówi o tym, że już tylko powinniśmy rosnąć, ale pamiętajcie, żeby nie dać się złapać na tą pułapkę. No i podobnie było, zobaczcie, w 2019 roku, gdy ten poziom właśnie, który tutaj wychodzi mi dokładnie z tych samych mierzeń, zaatakowaliśmy tylko wiele wcześniej niż był halving. No i tutaj mieliśmy dość spore odreagowania. No i w trakcie samego halvingu też była tutaj zrzutka ceny. No i czego ja się spodziewam obecnie? Generalnie nie spodziewam się tego, żeby po prostu cena naśladowała mi dokładnie to samo, co zrobiła w przeszłości. Według mnie przed nami taki okres testowania cierpliwości inwestorów, bo wyobraźcie sobie sytuację, w której w tych okolicach 21 tysięcy dolarów za bitcoina będziemy na przykład przez najbliższe 3 miesiące. No i wtedy znowu pojawi się ta niepewność, bo być może spadniemy, być może urośniemy. Więc dla osoby, która akumuluje bitcoina długoterminowo i się absolutnie nie przejmuje tym, czy lokalnie będą spadki, czy wzrosty, no to w perspektywie czasu może się okazać, że najlepiej po prostu na tym wyjdzie. A kupienie bitcoina teraz za wszystkie pieniądze, które mamy dostępne jako wolne środki do handlu i codzienne sprawdzanie kursu bitcoina po prostu nie ma sensu, bo po co się wykończyć gdzieś tam nerwowo, czy jest 5% w tą, czy 5% w tą, nie ma to różnicy. Od ostatniego ATH minęło około 433 dni, a do halvingu na dzień dzisiejszy, jak sprawdzałem, jest jeszcze 450 dni. Oczywiście ta data może się zmienić. Generalnie na ten moment wypada nam gdzieś okolice 22 marca halving, więc jest jeszcze troszeczkę czasu, ale w związku z tym, że już mniej więcej znamy tą datę, kiedy może ten halving się pojawić, no to też powinniśmy sobie określić, kiedy prawdopodobnie może się pojawić nam szczyt kolejnej hossy. Więc jeżeli zmierzymy sobie odległość dokładnie od dołka do halvingu i przyłożymy ją znów, no to wiemy, że maksymalnie, prawdopodobnie, tak, jeżeli chodzi o ten rodzaj mierzeń, do lipca 2025 ta hossa może trwać, jeżeli ona faktycznie będzie. No ale już pojawiają się różnego rodzaju predykcje, które mówią o tym, że Bitcoin może wzrosnąć do pół miliona dolarów. Według mnie jest to zbyt dużo i nie sądzę, żebyśmy osiągnęli takie wartości. Obym się mylił, ale gdzieś w okolicach 150 tysięcy, gdybyśmy się zatrzymali powiedzmy w połowie 2025, to mógłby to być maks. Skąd w ogóle w mojej głowie wzięło się te 150 tysięcy? No oczywiście z tego modelu, który tutaj nazwałem Rainbow Price Chart, ale oczywiście on jest zupełnie inny od tego modelu, który na co dzień możemy obserwować na stronie twórcy właśnie Rainbow Price Chart. Jego troszeczkę zrobiłem inaczej i tak jak zawsze Wam pokazuję, z hossy na hossę jesteśmy tak jakby piętro niżej, czyli byliśmy w pierwszej hossie Bitcoina na tym czerwonym poziomie, potem byliśmy poziom niżej, czyli na tym jasnym czerwonym poziomie, potem na pomarańczowym zakończyła nam się hossa, potem następną hossę mieliśmy na żółtej krzywej, no i teraz wypada nam, że gdzieś w okolicach zielonej krzywej powinna nam się zakończyć kolejna hossa. No a tutaj niestety, ale wypadają nam takie poziomy jak 150-160 tysięcy dolarów za sztukę bitcoina. Jest to ogromny wzrost. Ostatnio jak mierzyłem od dna, które mieliśmy, no to wychodziło około 1000% wzrostu. No dzisiaj wiadomo, że to będzie troszeczkę mniej, no bo ten bitcoin już zaczął nam rosnąć, więc 800% wzrostu pozostaje nam do tego maksimum, które gdzieś tam może być, załóżmy w połowie tego 2025 roku. No ale też nie chciałbym się jakoś szczególnie tymi poziomami podniecać, no bo gdzieś tutaj po drodze oczywiście będę chciał z tego bitcoina wysiadać. I dla mnie jest ważny czas, w jakim będzie wzrost, no i poziom, jaki osiągniemy, no bo jeżeli faktycznie zbyt wcześnie dojedziemy do tego zielonego poziomu, niech to nawet będzie wrzesień 2024, no to ja po prostu będę się starał już gdzieś tutaj ewakuować, no ale zobaczymy, bo jeszcze mam taki plan, że po prostu w pewnym momencie wyciągnąć swój wkład, jeżeli przed halvingiem osiągniemy okolice 40 tysięcy dolarów za bitcoina. Nie wiem, czy pamiętacie, ale 5 miesięcy temu na kanale Instytutu Kryptografii mówiłem o rynku złota. Pojawiły się dwa scenariusze przy poziomie 1700 dolarów za uncję. Oczywiście trzeba było jeszcze tutaj zajrzeć głębiej do tego wykresu i sprawdzić lokalnie, co się dzieje, żeby wyłapać ten idealny moment do tego, kiedy złoto nam się odwróci z trendu spadkowego na trend wzrostowy. Istniało też prawdopodobieństwo, że Rosja, która będzie się ratowała i nie będzie chciała dopuścić do upadku totalnego już swojej gospodarki, bo wiadomo, że i tak się działo tam źle, I ratując się wyprzedażą złota, które gromadzili przez lata, mogłaby spowodować też jakieś spadki nawet do 1200, ale do tego musiały się pojawić warunki i musiały pojawić się fundamenty. I teraz chciałbym Wam pokazać analizę, którą zamieściłem 4 listopada 2022 roku i to była analiza dostępna dla forum Klubu Tradera Premium. I w tej analizie mówiłem o ewentualnym wzroście złota, gdy świeca zamknie nam się nad tendencją spadkową, tą czarną tendencją. I zobaczcie, że jeżeli kliknę teraz playkę, no to widzimy, że na przestrzeni tych ostatnich tygodni mieliśmy piękne wzrosty. Wystarczyło tylko, że świeca tygodniowa zamknęła nam się nad tendencją spadkową, no i rozpoczął się wzrost. Ten wzrost też był o wiele szybszy niż się spodziewałem. Raczej obstawiałem tutaj gdzieś okolice kwietnia, że ten impuls gdzieś mi w tym czasie tutaj dotrze. Wszystko wydarzyło się o wiele wcześniej. No i teraz oczywiście zarówno na Bitcoinie, czy na złocie, czy na indeksach spodziewałbym się odreagowania, czyli spadków cen, po to, żeby potem znów nabrać tego rozpędu na wzrosty. I jeżeli zobaczycie tutaj taki poziom 2358 dolarów, to jest docelowy poziom, na który czekam na złocie, czyli od momentu, kiedy opublikowałem analizę, jest tutaj 42% wzrostu. Jeżeli chcecie, to tą analizę zamieszczę w linkach poniżej w opisie, wystarczy kliknąć pokaż więcej w miejscu na opis, no i tam znajdziecie tą analizę, możecie ją sobie zapisać. No i ona gdzieś tam się pokaże Wam prawdopodobnie tak, ale oczywiście można ją sobie przesunąć i zobaczyć, co ja tutaj ciekawego jeszcze narysowałem. Poza tym jeszcze są gdzieś wyżej poziomy, które gdzieś tam może w przyszłości zostaną zaksięgowane i to 3327 dolarów za uncję złota wygląda tutaj bardzo sensownie, ale oczywiście w bardzo długim terminie. Jakiś czas temu opublikowałem także analizę, w której przyglądałem się bardzo uważnie rynkowi 500 największych spółek amerykańskich, czyli S&P 500. I zobaczcie, że na interwale miesięcznym mogliśmy zobaczyć tutaj cały czas trend spadkowy. No i jeżeli przejrzymy sobie komentarze, które gdzieś tutaj były widoczne, no to gdzieś przewaga była takich komentarzy, że dalej lecimy w dół i że się nie zatrzymamy, a ja mówiłem, że już mamy koniec tych spadków albo początek końca tych spadków, no bo jest to interwał oczywiście miesięczny, więc tutaj precyzja też jest troszeczkę inna i przy 3640 mówiłem o tym, że będziemy próbowali zawracać. Skąd to wiedziałem? No miałem tutaj taki wskaźnik, który pokazywał mi, że znów rekordowo dużo zawieranych jest pozycji na spadki, jeżeli chodzi o kontrakty terminowe, czyli nie mogą wszyscy zarobić. Ja wychodzę z takiego założenia, że jeżeli już bardzo dużo osób znów jest ustawionych na spadki, no to wtedy ten rynek się odwróci, no bo po prostu nie mogą wszyscy zarobić. Jest po prostu od kogo kupić w tym momencie i można najlepiej się załadować, tak mówiąc kolokwialnie, więc od tego momentu spodziewałem się wzrostów. I jeżeli teraz kliknę play i zobaczcie, że ta analiza była na koniec września publikowana, no to pojawiły nam się tutaj od tego momentu, gdy została ta analiza opublikowana, wzrosty.
Nie oznacza to jednak, że już będziemy lecieć to the moon. Być może przejdziemy jeszcze przez jakiś trend boczny i dopiero później rozpoczną nam się wzrosty. Tak na chłopski rozum, skoro wszystko drożeje, nawet na niektórych produktach możemy zobaczyć wzrost o 100%. Nawet zwykła Coca-Cola kiedyś kosztowała dwulitrowa butelka 5 zł, a dzisiaj kosztuje 9 zł. No to widzimy, że no skoro nawet spółka, która wytwarza te dobra, dziś jest na przecenie, no to w perspektywie czasu znów powinna po prostu w naturalny sposób zdrożeć. Tą analizę także wrzucę Wam w opisie na dole pod tym nagraniem. Na moim kanale przebiliśmy już 6000 subskrypcji, dlatego postanowiłem, że w najbliższym czasie nagram Wam jeszcze jakieś materiały odnośnie altcoinów i złota. Dlatego jeżeli jeszcze tego nie robisz, to tutaj na górze masz taki przycisk subskrybuj, także kliknij w tego suba, aby otrzymać powiadomienia o kolejnych materiałach. Do zobaczenia. Cześć!